Siemanko, witajcie w odcinku, w którym otworzymy sobie paczuszkę, która do nas przyszła z wymiany. Musimy sobie to jakoś tutaj otworzyć. To jest jedna paczuszka i druga. Teraz to tak otworzyć, żeby nie uszkodzić kart. No właśnie, to może być trudne. Dobra. Co my tu mamy? Van Dijk, Lukaku. O, i to, co lubimy najbardziej, krystale. Zobaczymy, co jest w drugiej paczce. To się dość ciężko niestety otwiera. No ale mamy to chyba. Tak jest. Zobaczymy, co tu mamy. Też krystale. Lucas Moura, Gnabry, Carrasco, Real Sociedad i dwie karty z Rosji. Więc całkiem przyjemnie. Razem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kart crystal. 3 karty z Euro i jedna z Top Klasa. Dziękuję bardzo za wymianę. Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Zapraszam Was na grupę na Facebooku. Siemaneczko. Cześć.